Starożytny Rzym, ze swoją wspaniałością i złożonością, wciąż pozostaje niewyczerpanym źródłem tajemnic i zagadek, które naukowcy wciąż próbują rozszyfrować. Od zdumiewającej trwałości jego budowli po tajemnicze kultury i enigmatyczne artefakty, Rzym pozostawił dziedzictwo pełne sekretów, które nadal wytrzymują próbę nowoczesnego zrozumienia. Wiele z tych tajemnic wciąż odkrywa nieznane oblicza cywilizacji rzymskiej, która, mimo swojego upadku ponad tysiąc lat temu, wciąż fascynuje naszą wyobraźnię. Święty Graal, tajne tunele miasta i niewyjaśnione zniknięcia całych legionów to tylko niektóre przykłady zagadek, które trwają do dziś. Z pewnością historia Rzymu wciąż pozostaje fascynującą układanką, a chociaż niektóre kawałki już zostały dopasowane, wiele innych wciąż czeka na wyjaśnienie. Jeśli fascynuje Cię ta podróż przez nierozwiązane tajemnice starożytnego Rzymu, nie zapomnij polubić tego wideo i podzielić się nim ze swoimi przyjaciółmi, aby i oni odkryli cuda tej cywilizacji. Masz teorię na temat którejś z tych tajemnic? Zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami z nami, chętnie dowiemy się, co myślisz. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej ekscytujących, intrygujących treści na temat historii starożytnej. Włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami i śledź nasze media społecznościowe, które znajdziesz w opisie, aby otrzymać więcej ekskluzywnych aktualizacji. Pamiętaj, naród, który nie zna swojej historii, jest skazany na jej powtarzanie.